Otworzę portal, to będziemy tam szybciej. Idź w cholerę z tymi portalami, to złe dla zdrowia i chce mi się od nich żygać. Och, plus 10 do siły, ale zajebiście. Kiedy chcesz pomóc i udzielasz dobrych rad, które są uja warte. Strona ile masz lat? 15-letni ja 172. Strona, pozwolę na to. Zgubiliśmy się, może dlatego, że kot jest kapitanem? Cisza. Kiedy ktoś mnie pyta, dlaczego przesiaduję całymi dniami w pokoju, ja ci nie mówię, jak masz żyć. Kiedy przestałeś rozmawiać ze wszystkimi znajomymi przez zazdrosną dziewczynę, która w rezultacie i tak cię rzuciła. Mama, goście przyszli, ja. Kiedy ktoś ci daje garść bezcennych informacji, ale ty masz to w dupie. Bardzo panu dziękuję za tę garść bezcennych informacji, ale ja to mam w dupie. Kiedy babcia daje ci pieniądze w tajemnicy przed rodzicami. Kiedy przyśniło jej się, że ją zdradzasz. Kiedy potrząśniesz prezentem i usłyszysz dźwięk klocków Lego. Idę wziąć szybki prysznic 45 minut później, ja. Jestem jak bateria w starym smartfonie, nawet jak ładuję się nocą, przez 10 godzin o 10 rano mam już tylko 30%. Zima istnieje, ja udając, że jestem smokiem. Kiedy ludzie w internecie ciągle dyskutują o tym, czy lepszy jest sernik bez rodzynek czy z rodzynkami, sernik to sernik. Sześcioletni ja czekam, aż mama się zbierze po tym, jak na mnie nakrzyczała, że długo się zbieram. Kiedy usuwasz fotkę, która dostała mało polubień, przegryw. Kiedy profesor powie do ciebie doskonałe pytanie. Ja jednego dnia ubrana jak dama, a drugiego jak lump. Odwiedziła cię mama Ludwiczka, nie musisz lajkować ani dawać plusa, od teraz twój dzień będzie lepszy. Nikt, szef mafii w filmach. Ile ma pani dziecko? 225 miesięcy. Ile masz miesięcy? Założyliśmy firanki, aby nie wchodził do kwiatów. Kiedy ktoś źle spojrzał na mojego pieska. Kiedy ktoś pyta, dlaczego dalej spóźniasz się na wykłady, chociaż teraz są online i nie musisz nawet wychodzić z domu, są rzeczy niezmienne. Ech, te zabawy z kalkulatorem w podstawówce. Kiedy leżąc w łóżku idealnie ułożone do spania, nagle poczujesz, że chce ci się siku i masz rozkminę, czy dasz radę mimo tego zasnąć. Gdy wracam do domu po długiej podróży i mogę w końcu usiąść na swoim własnym rodzinnym sedesie. Lallochezja z greckiego oznacza używanie wulgaryzmów w celu złagodzenia bólu lub odstresowania się, czyli u konących kierowców szybciej przywraca się równowaga i spokój, kiedy znajdują się w różnych awaryjnych sytuacjach, zawsze o tym wiedziałem. Tylko to, że się obudziłem, wcale nie znaczy, że jestem gotów robić rzeczy. Ślimaki, żaby, Francuzi. Macaulay Culkin na starość powinien zagrać w jeszcze jednej części Kevin sam w domu, gdzie zapominają zabrać dziadka na święta. Kiedy jako dziecko idziesz na dwór pobawić się w śniegu, ale śnieg się nie lepi. Sześcioletni ja patrzący na prezenty pod choinką. Komar, który przeleciał przez pewien pierścień władzy.
Czemu mi nie powiedziałeś, że masz żonę i czwórkę dzieci? Jestem nieśmiały. Gość, który odkrył mleko, próbujący wyjaśnić, co robił. Dorosnąć znaczy przechodzić obok sztućców pięknych kieliszków pościeli i zastanawiać się, jak to wszystko by zajebiście wyglądało w twoim mieszkaniu. Mama, nie ruszaj to na święta, ja w nocy. Głośność w scenach akcji, głośność w dialogach. Sny czasami się spełniają. Kiedy idziesz do lekarza, bo podejrzewasz u siebie Alzheimera, a doktor mówi witam ponownie. Nauczyciel, oceńcie sobie nawzajem wasze prace, ja z kumplami. Koty czują cudzy ból i kładą się na bolące miejsce, mój samochód z rana. Jedyne zdjęcie, na którym ładnie wyglądam. Kiedy ktoś z zaskoczenia powie ci, że ładnie dzisiaj wyglądasz. Wodę z parówek mrożę na kostki lodu dla gości, których nie lubię. Kiedy myślałeś, że drzemka ci pomoże, ale zamiast tego czujesz się tak. Zbroja, która mi się podoba, zbroja, która ma najlepsze staty. Ja ciągle bolą mnie plecy, również ja kiedy siedzę. Dziewięcioletni ja po złożeniu rękawów ze sobą. Niektóre opakowania są po prostu genialne. Kiedy giniesz już piąty raz w tym samym miejscu. Psy są agresywne jedynie jeżeli właściciel się źle nimi zajmuje, żaden pies nie jest z natury agresywny. Chihuahua. Wyssam z ciebie szczęście, proszę miłego głodowania. Deszcz zaczyna się, ja w każdym wieku, dawaj, powinnaś wszystkich wyprzedzić. Kiedy twoja kropla przegrała. Kiedy obiecałaś sobie, że nie będziesz się już denerwować, ale coś znowu zaczyna ci nie pasować. Ja próbując przeżyć w tej pogodzie. Kiedy jesteś tym średnim bratem i wpada do ciebie pierwszy raz dziewczyna. Dzień dobry, mam na imię Kasia, starszy brat. Witam cię, Kasiu, i czuj się jak u siebie. Młodszy brat, jak ci się znudzi ten laps, to podbij na bajerkę do mnie. Ja w zerówce, kiedy facetka znowu zadała 5 szlaczków na jutro. Moje stopy i ręce przez cały czas. Ile pan zarabia? Trochę poniżej 10 tysięcy, czyli ile 9 tysięcy? 1900 złotych. Pięcioletni ja mówiący matce, że nigdy nie pocałuję dziewczyny, 25-letni ja kiedy dociera do mnie, że mogłem mieć rację. Gdy mama woła na obiad 3 razy, ale ty dalej nie przychodzisz. Babcia, masz tu 50 złotych, kup sobie lody, ja nie trzeba babciu, babcia chowa pieniądze, ja cholipka. Kiedy mogłem zjeść tylko 19 pierogów zamiast 20, co się ze mną stało? Jak mój mąż i ja czasami decydujemy, co będzie na obiad. A pamiętacie, jak rodzice mówili, że zgłupiejemy od telewizji, po czym się okazało, że nie my? Kiedy podrapałeś się w palec ze wszystkich stron, ale on zaczął swędzieć w czwartym wymiarze, do którego nie możesz się dostać.
20-letnia ja z moim bólem pleców jak u 63-latki. Gracze, nie ma żadnej wojny konsol, też gracze. Gdy pytasz instruktora nauki jazdy, czy musisz tak wolno puszczać sprzęgło, szybciej nie da rady. Moja mama atrakcyjna, ale nieśmiała, mój ojciec nieatrakcyjny, ale towarzyski, ja nieatrakcyjny i nieśmiały, moja siostra. Kiedy jest 3:00 nad ranem, ale ty nadal nie śpisz, bo rozmyślasz nad swoją egzystencją, myślę, więc nie śpię. Mały ja czekający, aż mama powie mi, żeby przewrócić naleśnika. Oto najpopularniejsze teksty, które padają przy stole, jeśli w domu mieszka kot. Nie posmakuje ci to, no masz powąchaj, no i mówiłem, że tego nie zjesz. Faceci przed prysznicem i po prysznicu, laski przed prysznicem i po prysznicu. Ktoś szczęścia za pieniądze nie kupisz, siedmioletni ja z lodem za złotówkę. Ten wyraz twarzy chwilę przed zrobieniem czegoś debilnego. Kiedy facet, który mi się podoba, powie cześć, Google najpiękniejsze suknie ślubne. Ja po tym, jak nie zdałam z kapcza czwarty raz. Kiedy ty i twoja przyjaciółka dostałyście tę samą złą ocenę. Ale masz tu fajnie taki nowoczesny minimalizm. To się nazywa bieda. Kiedy wejdziesz do pokoju i zapomnisz, po co przyszedłeś. Ktoś hej, chcesz się dziś spotkać? Ja? Wymówki. Kiedy twój przyjaciel się z kimś kłóci, ale według ciebie ta druga osoba ma rację. Ja z ziomkiem zastanawiający się, czemu kot patrzy w ścianę, kot widzący demony. Pięcioletni ja uważający, że 2000 złotych to kupa kasy i obiecujący sobie, że kiedyś będę tyle zarabiać. 26-letni ja, który zrealizowałem swoje marzenia. Kiedy raz jeden wyszedłeś z domu ubrany jak bezdomny i spotkałeś swoich przyjaciół, starych znajomych ze szkoły, krewnych, byłych partnerów i prezydenta. Nikt, plastikowa butelka o 3:00 w nocy, pyk. Goście przychodzą do domu, ja, który jestem introwertykiem, będę w moim pokoju nie hałasując i udając, że nie istnieje. Kiedy kłócisz się z kimś w necie i widzisz, że popełnił błąd ortograficzny. Lewa kieszeń, prawa kieszeń. Ludzie, którzy za dużo myślą o 3:00 w nocy, gdzie do diabła jest mój akt urodzenia? Jeśli ona ci napisze, chcę z tobą dziś poważnie porozmawiać, to odpowiedz tak, ja z tobą też, a postresujcie się razem. Nikt, siedzenia w każdym autobusie. Ja udaję, że rzucam piłkę, pies biegnie jak szalony i za chwilę wraca. Ja. Obcokrajowiec chce się nauczyć polskiego. Polak ten poranek był bardzo dżdżysty, ale to nie przeszkadzało Grzegżółkom radośnie gaworzyć. Mama, pomóż mi przynieść zakupy z auta, ja. Kiedy wysyłasz do kogoś wiadomość i próbujesz nie napisać tam XD.
Kiedy byłeś na truskawkach w Niemczech 2 miesiące i w końcu wracasz do tego kurwidołka. 2010 roku boisz się, że ludzie z internetu znajdą cię w prawdziwym życiu. 2020 roku boisz się, że ludzie z prawdziwego życia znajdą cię w internecie. Ktoś, kto przegląda memy o 4 nad ranem? Ja? Siedmioletni ja nigdy nie będę nudnym dorosłym, który ma zawsze zły humor. Ja teraz. Ja, moja twarz na Facebooku. 4000 złotych, 4000 złotych brutto. Kiedy słuchasz muzyki na słuchawkach i co chwila wydaje ci się, że ktoś cię woła. Kiedy rodzice pytają, czemu cały czas jesteś singlem, bo daliście mi tą twarz. Szła teściowa lasem, pogryzły ją żmije, żmije wyzdychały, a teściowa żyje, mój stary. Ja delektując się własną playlistą, wiedząc, że to arcydzieło. Czy byłem na Śląsku? Człowieku, ja mieszkam na Śląsku.